Dzień dobry kochani, witamy was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest piątek, piąteczek, jedziemy szybko, bo pan Jonah ma appointment u fryzjera. Będziemy robić mu włosy. Jeszcze nie mam pomysłu, znaczy ja mam pomysł, ale Adam lubi, jak on jest na bardzo krótko obcięty. Wydaje mi się, że może pójdziemy w bardzo krótko, zobaczymy. Zobaczę jeszcze na telefonie, jak dojdziemy. Mamy piętnaście minut, żeby tam być, to musimy jechać prędziutko. Także odezwiemy się do was już po, po wizycie. Mieliśmy już taki film na kanale z wizytą fryzjera, więc nie będę wam tam nic nagrywać. Tym bardziej, że teraz mam obu chłopaków, więc będę musiała sobie zapakować Teosia, no i Johnny. Um, Jonah będzie po prostu obsługiwany. Kupisz sobie zabawki?
Aha.
Tak, okej. A jesteś podekscytowany?
Aha.
Dobra, jak będziesz włoski robił? Ciach, ciach, ciach?
Nie zrobiła mi.
Pani ci zrobi włoski?
Mm.
Tak, ty lubisz.
Nie mogę, nie mogę się robić pipik.
Pyk, pyk, o, pyk, pyk, okej. Jesteś gotowy? Jesteś? Jonah dorwał książki. Czekam, aż pani przyjdzie.
Kiedy ty się robi?
Jesteśmy na Starbucksie, zaraz wam pokażę super drink, moja siostra mi ostatnio pokazała. I ja cię kręcę, najlepszy drink na sezon jesienny. Jest to oczywiście coś z pumpkin spice, ale zaraz zobaczycie, to jest taki pumpkin spice z twistem. Tak wychwaliłam, tak wychwaliłam, że sobie zepsułam i spieprzyłam. Nie powiedziałam, że ma być iced. Jak powie się, że jest iced, to dołożą do tego jeszcze lód. Co ja mam tutaj? To jest to Nitro e, Cold Brew. Ono jest z pumpkin i ma ten sweet cream, słodki krem, tylko że mówi się in the body of the drink, czyli oni po prostu go wmieszają w cały ten drink, a nie naleją tylko u góry. I do tego by lód miał iść, ale myślę, że w smaku będzie podobne. Szkoda, szkoda, szkoda tego lodu, no ale następnym razem się nie pomylę.
A, co to jest mało?
Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym dniu. Jest dzisiaj jest sobota, ja właśnie się wybieram do fryzjera, znaczy wybieram się odwieźć chłopaków do moich rodziców, a potem pojadę do fryzjera, więc może coś wam pokażę. Dzisiejszy taki dzień z nami, pokażę wam, jak Adam rewelacyjnie zawiesił telewizor. Um, jesteśmy bardzo zadowoleni, także myślę, że już Jonah drugi raz nam go nie zesprejuje. Um, no i co, jedziemy. Dzień dobry, witamy się dalej w dalszej części vloga. Kochanie.
Dzień dobry.
To ona powiedz cześć.
Cześć.
<laughs> Jedziemy, słuchajcie, jedziemy, dzisiaj jest niedziela, jedziemy na e, chrzest do kościoła dla Teosia, bo przy tej koronie oni robią chrzty w tym kościele, w którym robiliśmy Johncia chrzest, robią je trzy niedziele w miesiącu i tam są jakieś wyznaczniki, więc my stwierdziliśmy, że zrobimy dla po prostu chrzestnych, dla mojej rodziny, Adama, braci i ich rodzin w kościele dzisiaj, a za tydzień będziemy mieć taką imprezę bardziej chrzcielną po prostu dla reszty rodziny. No i właśnie jedziemy, mamy o pierwszej się zacząć, to ma, nagramy wam trochę, bo to zazwyczaj, przynajmniej ostatnim razem bardzo było takie luźne.
Tam wiecie, ksiądz mówi do tłumu, chodzi między ludźmi, jest to takie bardzo um, instruktażowe też, opowiada po prostu, co po kolei się będzie robić, także zawsze pozwalali przynajmniej mieć tam telefon czy kamerę i można było robić zdjęcia, nagrać, także nie myślę, że będzie problem, więc pokażemy wam, um, jak po prostu to tutaj wyglądało.
Wisdom and insight, a spirit of counsel and valor, a spirit of devotion and reverence.
In the name of the Son, Theo, be baptized. Theo, I baptize you on this day in God's holy name, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Good. And the King. And Theo, you become a new creation, <laughs> praise the glory of God the Father. Amen. You might.
Cześć kochani, właśnie chciałam wam pokazać, bo mówiłam wcześniej we vlogu, jak Adam powiesił telewizor elegancko. Tutaj są kable, ale je będziemy jeszcze um, tutaj w taki pa- paseczek zapinać, bo niestety to jest cegła, nie da się wywiercić, więc Adam kupi taki plastikowy, czy tam jakiś um, jakby, nie wiem, listwę czy coś i wsuwamy je do tej listwy, żeby nie było. Nadrabiam vlogi w ogóle dziewczyn, bo jestem tak do tyłu. Mieliśmy wczoraj chrzest, jak wiecie, super było. Chciałam wam tylko powiedzieć, jak ta ceremonia chrztu przebiegała, bo tam nie wszystko było widać. Ja zadzwoniłam do kościoła, umówiłam datę, potem ta um, e, reprezentantka kościoła, pani po prostu tam w recepcji, pisała mi e-maila, co potrzebuje. Potrzebowała listę wszystkich osób, które będą uczęszczały z numerami telefonów, żeby mogli trzymać sobie na dwa tygodnie po i wtedy po prostu, gdyby ktoś się zaraził albo ktoś zadzwonił, że ma wirusa, to mają jakby informacje wszystkich, którzy byli w ten czas w kościele i mogli się potencjalnie zarazić. No albo jeśli ktoś po prostu się zaraził z kościoła, no to wiedzą, od kogo to potencjalnie mogło być. Ale mniejsza z tym. I zajechaliśmy na przed pierwszą. Um, były trzy stoiska, gdzie panie stały po prostu z listą naszą i pytały się, jak masz na imię, wpuszczały po kolei. No i oczywiście już kościół przygotował um, stację dla każdej rodziny, także widzieliście tam nasze nazwisko było, to była nasza sekcja. Um, I po kolei po prostu brali rodziny. Zabrali mnie trochę z zaskoczenia, bo ksiądz podszedł, my byliśmy jako tą pierwszą rodziną i ksiądz podszedł do nas i zapytał mnie, co chce, żeby dzisiaj się wydarzyło. I ja taka trochę zielona, ale oświeciło mnie wystarczająco szybko, że chcę, żeby po prostu ochrzcić syna, no nie? Da. I potem po prostu zadał nam pytanie o chrzestnych, dlaczego wybraliśmy tych ludzi, no to odpowiedzieliśmy i po prostu poszedł po kolei, wszystkie rodziny zapytał i potem pomodlił się kilka modlitw i zawołał naszą rodzinę jako pierwszą. Ja niosłam Teosia. Wcześniej co robili, mają taką dużą jakby fontannę z wodą święconą i te dzieci się rozbierało do, do pampersa i moczyło się je po prostu w tej wodzie. Ale że jest koronawirus, no to nie mogą moczyć całych tych dzieci. Ja mam nawet gdzieś zdjęcia z chrztu Johnny, mogę wam załączyć, jak to mniej więcej wyglądało, bo Johnny moczyliśmy w wodzie święconej. A tutaj nachylaliśmy główkę i po prostu ksiądz polał. Potem nas um, zawołał, żebyśmy poszli. Zrobił tak samo z wszystkimi trzema pozostałymi rodzinami. I potem zawołał nas znowu i robił maszczenie um, olejkiem. Pięknie ten olejek pachnie, do dzisiaj całość pachnie. I na końcu po tym olejku chrzestni zapalali świeczkę i zrobiliśmy ostateczne modlitwy i to był generalnie koniec. Także myślę, że całość to trwało może tak czterdzieści pięć minut. My już o drugiej byliśmy w samochodzie, jechaliśmy z rodziną do nas na chwilę, a prawdziwą imprezkę chrzcielną mamy w przyszłym tygodniu. Mówiłam Wam, że pokażę Wam te dwie sukienki, które zamówiłam, które miałam problem z dostarczycielem. I to jest moja druga sukienka i właśnie wczoraj chciałam ją niby ubrać, ale stwierdziłam, że nie, pozostawię sobie ją na tą imprezę po prostu tą domową. Więc mam taką białą sukienkę. Ona jest taka midi, ma dłuższą, przezroczystą spód-, jakby nie spódnicę, bo to jest cała sukienka. Jest naprawdę bardzo piękna. Miałam z nią taki problem, że się po prostu w nią nie mieściłam. Tu, gdzie jest po prostu ten szew i tu zmiana tej sukienki, to jak z tyłu popatrzycie, to na tym szwie nie szło mnie zapiąć. I Adam próbował ostro, ale zaczęłam troszkę mniej jeść ostatnio. I powiem Wam, że kilka dni temu próbowałam się sama zapiąć i udało się. Więc myślę, że jak do tej soboty jakoś wytrwam nie objadając się, to się spokojnie zapnę. Wiecie, ona nie jest ciasna taka jakoś, albo nic, jak już ją zapnę, tylko po prostu przez to, że jest szew i jest więcej ciałka, no to jest ciężko się przebić. Ale wydaje mi się, że wygląda bardzo, bardzo ładnie i jestem super zadowolona i zobaczycie mnie w niej w następnym vlogu, który pojawi się na kanale pewnie w przyszłym tygodniu. Wyszłam sobie na podwórko, bo chłopaki śpią, a u nas jest jeszcze piękna jesienna pogoda. Jest troszkę chłodno, ale jest wysoka temperatura, słoneczko, także super. I chciałam Wam pokazać, bo przyszło mi um, dwie pary okularów ski. I ja bardzo lubię okulary i to są takie lepszej jakości. Ostatnio mam już jedną parę od nich, pewnie tak z rok. Jestem mega zadowolona, dbam o nią lepiej niż o jakiekolwiek inne, no bo wiadomo, wydaje się na to sporo pieniędzy. Ale mieli fajną um, jakby ofertę, bo mieli kup jedne, dostań drugie za darmo. I myślę, że wybrałam sobie fajne pary. Pokażę Wam, co mi tutaj przyszło. Okej, para numer jeden to są takie trochę w panterkę, bo nie mam takich. Widziałam się na starych vlogach już z dawna, z dawna i właśnie miałam okulary w panterkę, więc wzięłam sobie. One są taki jakiś koci um, kształt czy coś. Strasznie blado wyglądam na tej kamerze. To przyszło w takiej fajnej sakietce, ona trochę przypomina mi portfel, ale bardzo fajne. Ja właśnie staram się je wkładać z powrotem do tych opakowań. Muszę sobie kupić takie pudełeczko na wszystkie moje pary okularów, bo Adam się zawsze wkurza, że wszędzie się plątają. Patrzcie, a to jest druga para, jeszcze nie zdjęłam nawet tego dzędzołka tutaj, ale Też bardzo mi się podobają, są mega gruby taki plastik, bo to jest plastik cały, ale mega gruby i są takie ciężkie na twarzy. Czuć, że to jest porządnie zrobiony materiał, nie takie, że machnę głową spadną, na pewno nie. Mogłabym machać ostro i się trzymają. Także super zamówienie, no nie planuję kupować więcej, ale moim zdaniem okulary przeciwsłoneczne używacie co najmniej trzy pory roku. Możecie używać wiosną, latem i jesienią. Kto chce, jak lubi, to nawet i zimą używa, także na pewno, na pewno mi się przydadzą. No i nie miałam w tym roku za dużo par okularów, także teraz to myślę, że mam takie mocne pięć par, łącznie z tymi dwoma, które naprawdę lubię. No i mam takie jeszcze, wiecie, z tańszej półki, gdzieś tam na Shein kupione czy coś. Czasem założę, ale niekoniecznie należą do moich ulubionych. Ta torebka, którą wam pokazywałam ostatnio w tym open boxie, bardzo fajnie mi się sprawdza. Ja wam mówiłam, jak firma się nazywa, tutaj jest zbliżenie tej nazwy. I zapakowałam sobie do niej takie główne moje rzeczy, do tego sobie włożyłam po prostu rzeczy dzieci i jest lekka, wygodna, ma fajnie, bo ma dużo kieszonek w środku, także super się sprawdza. Byłam właśnie z chłopakami kolejny raz w Targecie na pick-up, ale w sumie nie byliśmy tak w Targecie, bo zazwyczaj jak zamówię na tej aplikacji, no to muszę poczekać, aż mi aplikacja powie, że jest gotowe zamówienie. I minęło już tak dwie i pół godziny i myślę sobie, dobra, jedziemy z chłopakami, bo i tak musiałam jechać do banku, bank jest zaraz koło Targetu, więc może w ten czas, to zanim tam dojedziemy, będzie to zamówienie gotowe. No i pojechaliśmy, zrobiliśmy bank, no i nie było cały czas gotowe. Pojechałam jeszcze do Dunkin' Donuts, kupiłam hash brownki dla Joncia i myślę sobie, może wiecie, zabiję trochę czasu i mi pokaże aplikację, że jest. No i nie pokazała mi. I byłam w trakcie powrotu do domu, byłam dosłownie dwie minuty od domu, jak mi pokazało, że zamówienie jest gotowe. I w sumie nie zależałoby mi na tym zamówieniu, gdyby nie fakt, że mam jajka tam, a potrzebuję zrobić schabowe dzisiaj. I nie mam ani jednego jajka w domu, więc dzwoniłam do Adama, Adam jest trochę zajęty w pracy, mam mi oddzwonić i poproszę go, żeby zatrzymał się w Targecie, żeby odebrał to zamówienie. No kurczę, tak jakbym wyjechała dziesięć minut później z domu, to bym w sam raz była. Ale że wyjechałam wcześniej, no bo już zapakowałam Teosia do siodełka, no to mówię, nie będę czekać, aż mi pokaże aplikacja, że jest gotowe, jak już go mam w siodełku, no nie? Także mam nadzieję, że Adam oddzwoni mi i po prostu mi po to zamówienie skoczy. No a piękny, ochrzczony Teoś, jak się masz? Jak się masz? Też jesteś jak Jonah i się nie uśmiechasz? Jonah się tutaj wygłupia, Teoś już ochrzczony, taki zadowolony, grzeczny był wczoraj, dzisiaj też, tak? Jesteś taki pączuś duży. Jedziemy do lekarza, powiem wam, w... nie w ten poniedziałek, tylko w przyszły poniedziałek i zaczęłam się stresować, bo mi powiedziano, że jedna ze znajomych moich rodziców miała taką sytuację z dzieckiem, gdzie musieli to badanie, które Teo musi przejść, musieli przejść i dziecko tak płakało, że mama tak panikowała, że aż ją wyprosili z pokoju, bo nie mogli skończyć badania. Ja jestem raczej z takich, wiecie, twardych, no nie? Że staram się rozumieć, że to jest niezbędne i że on musi przez to przejść. Ale zobaczymy, no mam nadzieję, że mnie to nie podłamie. Wiecie co, ja się przebrałam, e, skapłam się, że w ogóle nie mam żadnych swetrów na jesień. Mam kilka takich bodysuitów z długim rękawem.
I muszę się zakupić w swetry, a muszę się obkupić w jakąś kurtkę, może jakąś, bo w sumie nie mam żadnych kurtek. Mam jedną kurtkę zimową i nie mam żadnych kurtek jesiennych. No dwie kurtki zimowe. Muszę sobie pewnie kupić jakąś skórzaną jedną, a drugą kupić sobie jakąś taki płaszczyk. Podobają mi się takie cieliste płaszczyki, więc a, widziałam na H and M za całkiem fajną cenę. No nic, będę kończyć tutaj tego vloga. Mam nadzieję, że Adam mi ten Target kupi. Um, zobaczymy się w następnym. Będziemy próbować nagrywać jakieś wideo siedziane, jak również różnego rodzaju vlogi. Subskrybujcie, dajcie nam lajka, bardzo proszę i trzymajcie się cieplutko, pa pa.